Pierwsze, przewagi z tytułu szybkiej dyfuzji cywilizacyjnej. Świat, Europa, Polska, metropolie, obszary wiejskie. Też olbrzymie zadanie dla nas. Po drugie, przewagi z tytułu rozwoju kapitału intelektualnego. Używam takiego określenia, z czego śmieją się niektórzy moi koledzy, edukacja przez całe życie 3,83. W 2030 roku w Polsce będzie przeszło 2 miliony ludzi powyżej 80 roku życia. To zmienia wzorce zachowań przy takiej ilości osób starszych. To zmienia podejście do osób starszych. Mówi się na świecie o silver economy, to znaczy o spojrzeniu na ludzi starszych nie w perspektywie obciążenia budżetu państwa, tylko w perspektywie tego, ile oni wnoszą do rozwoju gospodarki, kultury, będąc aktywnymi i coraz zdrowszymi zresztą. Przewagi z tytułu wzrostu aspiracji postmaterialnych nowych generacji, ta ekonomia życia codziennego, nie tylko ekonomia wielkich liczb i makroprocesów, ale ekonomia życia codziennego, spędzanie czasu wolnego, praca, czas wolny, a praca, to wszystko jest istotne. Przewagi z tytułu wzrostu kreatywności i rozwoju klas kreatywnych, nowe środowiska audiowizualne i wreszcie przewagi z tytułu wzrostu kapitału społecznego. Te 5 rodzajów przewag powinniśmy osiągnąć, żeby właśnie kapitał społeczny był mocnym, dobrym stymulatorem polskiego rozwoju. Jak się czyta opracowania współczesne dotyczące rozwoju klas kreatywnych i mówi się o ludziach w zawodach informatycznych, inżynierskich, o naukach o człowieku, specjalistów z dziedziny sztuki, rozrywki, mediów, profesjonalistów biznesu, finansów, marketingu, sfery zdrowia, w Stanach Zjednoczonych odsetek tych osób wzrósł te kilkadziesiąt lat temu z 10% do 30%. Florida, autor opracowań dotyczących klas kreatywnych, mówi o synergii 3 T: technologii, talentów i tolerancji. Podkreśla znaczenie tego metropolitalnego modelu rozwoju, uczelni, usług, przemysłów kulturowych, ale także podkreśla znaczenie dla kreatywności czegoś, co się nazywa indeksem kompozycji różnorodności. Composite Diversity Index. I dla tego indeksu ważne jest to, czy akceptujemy na przykład odrębność preferencji seksualnych, czy akceptujemy odrębność ludzi pochodzących z różnych kręgów i różnych ras, czy środowisko, w którym żyjemy, według tego wskaźnika bohemiańskiego, cyganeryjnego, jest nasycone artystami współczesnego świata. Bardzo wyraźna istnieje korelacja między patentami, nowoczesnymi rozwiązaniami technicznymi, nowoczesną, innowacyjną gospodarką, a tymi korelatami, akceptacją dla odmienności także seksualnej, religijnej, rasowej i tego silnego nasycenia wskaźnikiem bohemiańskim. Daleko nam jeszcze do tego i ciągle z pewnym tabu podchodzimy do tych kwestii, a może pora, żeby o tym rozmawiać nie jak o kwestii moralne, niemoralne, tylko jak o kwestii wolność, rozwój, twórczość, kreatywność. W globalnych indeksach kreatywności Polska nie jest oczywiście na specjalnie wysokich pozycjach, więc możemy też powiedzieć, że polskie miasta, jedynie Warszawa mieści się w tak zwanych miastach trzeciego poziomu rozwoju, ale szanse pewne mamy. Ktoś niedawno powiedział, że gdyby Warszawie nie przeszkadzano w rozwoju i osiągnęłaby na przełomie lat 80., 90. liczbę mieszkańców około 3 milionów osób, to dzisiaj prawdopodobnie byłaby ważniejszym niż jest zdecydowanie ośrodkiem, europejskim ośrodkiem rozwojowym. I teraz nie mogę przesunąć. W tym nowym świecie ważne jest, żeby zrozumieć istotę społeczeństwa sieci. Mówi się, że społeczeństwo sieci jest społeczeństwem postindustrialnym. Polska gospodarka tylko w części jest postindustrialna. Społeczeństwo w części w paradygmacie industrialnym, mentalnie niektórzy jeszcze w erze preindustrialnej. Wiktor Osiatyński, mówiąc kiedyś o przełomie 89 roku, powiedział, że przechodzimy od ery feudalizmu, w sensie mentalności, w sensie naszej wiejskości bardzo tradycyjnej, do ery nowoczesnego świata. Ten nowoczesny świat budowany jest przez internet, który powinniśmy traktować jako dobro wspólne. Zasób, do którego nie można ograniczać w żaden sposób dostępu. Ten internet, pojawiało się to tutaj na dyskusjach, zmienia i buduje nowy kontekst audiowizualny. W tym społeczeństwie sieci inne są rodzaje wymiany między ludźmi, inne wzorce kultury, inna ekonomia. Kupujemy przez internet. Good Guide to jest taki wspaniały cyfrowy przewodnik dla ekomam, ale nie tylko, pozwalający kupować wszystko od żywności do ubrań, co ma charakter ekologiczny, co jest bezpieczne, a ekomamy, Goleman w swojej książce Inteligencja ekologiczna, niedawno w Polsce wydanej, używa takiego określenia, są nośnikiem tej cywilizacyjnej zmiany. Wreszcie społeczeństwo sieci, mimo że wolne, swobodne, wymaga regulacji, takich, które zwiększą dostęp do technik, przyspieszą inwestycje w tym obszarze, które pozwolą na wzrost dostępu do treści kulturowych, stąd digitalizacja zasobów kultury, które w nowoczesny sposób unormują kwestię ochrony własności praw. Wreszcie media w tym społeczeństwie sieci w gruncie rzeczy mają inny charakter, Przesuwa się punkt ciężkości z nadawcy na odbiorcę. Nadawca bardzo często sam staje się artystą, kreatorem, oczywiście innego rodzaju. Jest takie określenie, mówi się wtedy o konwergentnych mediach. Ja nie chcę nadmiernie faworyzować tego określenia, bo nie brzmi ono może najpiękniej, ale generalnie powinniśmy sobie uświadomić, jak bardzo współczesną kulturę zmieniają wszystkie nowoczesne technologie. Ta cyfrowość szeroko pojęta. Jak bardzo rynek odbiorcy zmienia się od modelu masowego nadawania do modelu indywidualnego wyboru treści. Jak bardzo przesuwa się nawet to, co wydawało się jest takie oczywiste. Informacje pozyskujemy z radia, telewizji. Dzisiaj już w olbrzymiej większości w krajach wysoko rozwiniętych ta siła informacji płynie z takiego źródła, jakim jest internet. Kultura konwergencji jest w związku z tym kulturą demokratyczną. Rola widza przestaje być wyłączną, bo do roli widza dochodzi także aktywny uczestnik i twórca. Jak w tym kontekście wyglądają media? Myślę, że przeżywamy tutaj prawdziwy dramat, patrząc na ostatnie 20 lat. Szczególnie wtedy, kiedy myślimy o relacji pomiędzy mediami publicznymi a misją publiczną. Powiedziałbym tak. Kiedyś walczyliśmy o dostęp prawdy do polskich mediów. Później okazało się, że różne grupy walczą o to, żeby ich perswazja w mediach była silniejsza. Później przekształciło się to w budowanie przewag politycznych. Nastąpiła redukcja funkcji i misji, a w tle komercjalizacja kultury, reguły rynku, reklamy. W efekcie mamy do czynienia z chorą hybrydą. Czy istnieje możliwość odnowienia tej ścieżki, innego spojrzenia na media publiczne i ich udział, prawdziwy udział w kulturze? Uświadomienia sobie, jak ważna jest relacja między mediami publicznymi a dobrem publicznym i misją publiczną. Wrócenia do ścieżki edukacyjnej, cywilizacyjnej, kulturowej, do wysokiej jakości kultury symbolicznej w mediach. Ja jestem z tego pokolenia, które pamięta teatry poniedziałkowe. I ciągle nie mogę się nadziwić, że prawie już tego teatru nie ma. Jak patrzę na kabaret starszych panów w tych czarno-białych, trochę zetlałych odcieniach, nieraz przypominany w TVP Kultura, to mam wrażenie, że to był taki świat pełnej kultury i wolności. A nie chcę powiedzieć, bo byłoby mi bardzo źle i smutno, że po 1989 roku żyjemy w świecie ograniczenia kultury. Media publiczne muszą być po pierwsze odpolitycznione i jeśli są, a są, wczorajsza dyskusja na temat mediów publicznych na jednym z paneli pokazała, że są odpowiedzialni interesariusze gotowi do podjęcia się tego wielkiego wysiłku, żeby w tym bałaganie zaproponować własną wersję projektu ustawy o mediach publicznych i o misji publicznej.
W duchu wartości społeczeństwa obywatelskiego, z otwartością na ten nowy kontekst audiowizualny, na społeczeństwo informacyjne, na społeczeństwo wiedzy oparte na kreatywności. Świat współczesny to świat różnych interesariuszy. Obecność różnych interesariuszy to dialog. Dialog to także konflikt, różne racje, artykułowanie tych racji. Słabość Polaków polega na tym, że jak zaczynają artykułować różne racje, to na tym się zatrzymują. W okopach. Wyjść z okopów, poszukać dobra wspólnego, mieć wzorzec do poszukiwania dobra wspólnego. Kultura zawsze jest, była i będzie poszukiwaniem.